No hej kochani, z powrotem. Witam się z wami już w sylwestrowym filmie, który taką cekinową, no można powiedzieć bluzkę. To ogólnie też można nosić jak sukienkę, ale jest taka super, bo to są takie cekiny, które się ruszają. Mega ją lubię, już mam naprawdę kupę lat ją. I teraz postanowiłam ubrać właśnie na Sylwestra. Troszeczkę zasmucona jedną rzeczą, dlatego że praktycznie jak tak teraz spojrzałam na półkę, praktycznie od wszystkich osób dostałam kartki, o których wiedziałam, tylko właśnie od Edyty nie dostałam z Francji. I powiem wam, że się martwię, dlatego że też z zagranicy mi dziewczyny wysyłały i już doszły, mimo że już minęło naprawdę kupę czasu. Bo ja wysyłałam do Edyty kartkę chyba 10 albo 11 grudnia.
Także wydaje mi się, że no dni roboczych to 10 to na pewno minęło. Także no trochę jestem no zaniepokojona, czy to w ogóle tam dojdzie. Dajcie znać, jak w ogóle, jeśli może wiecie, jak we Francji funkcjonuje poczta, czy tam też są jakieś takie opóźnienia, problemy i w ogóle. My, no Sylwester pewnie z dwójką, albo będziemy przeskakiwać, bo ogólnie zauważyłam, że dużo jest tego disco polo i na TVN-ie, i na Polsacie właśnie, i na dwójce, więc będziemy pewnie przeskakiwać. Albo włączymy sobie po prostu MTV i będziemy słuchać muzyki. A tak to no raczej nie. Mieli do nas przyjechać znajomi, ale niestety pewne rzeczy sprawiły, że nie mogli po prostu przyjechać, więc spędzamy z Radkiem sami tego Sylwestra. Tak już podsumowując ten rok, tak jak już się rozgadałam, powiem wam, że ten rok był ciężki. Zdrowotnie był ciężki. Naprawdę dużo miłych rzeczy się wydarzyło i w ogóle, ale sorry, że ja tak te włosy poprawiam, ale nie mogę jakoś ułożyć. Dużo się fajnych rzeczy wydarzyło, dużo podróżowałam po Polsce, jeździłam i dużo tam rzeczy osiągnęłam, ale pod względem zdrowotnym ten grudzień zwłaszcza to jest tragedia. Naprawdę już mam dosyć, bo zobaczcie, że nawet z Sylwestra mam problemy z tym gardłem. I dopiero jak będzie styczeń i minie ten nowy rok, to dopiero pójdę do lekarza. Ale podsumowując właśnie ten rok, to cieszę się, że wiele rzeczy mi się udało, że w wielu miejscach byłam, że pojechałam nad morze, że spotkałam się z Lucyną, z Asią, że wiecie, pojechałam do rodziny, że po prostu w wielu miejscach byłam i do Radka pojechałam 2 razy w tym roku, tam na wieś. Więc wiele rzeczy tutaj udało mi się. Jeśli chodzi o postanowienia noworoczne, jak już tak gadam i peplam i peplam, myślę, że najważniejsze chyba jest to, żebyśmy byli zdrowi. Bo bez zdrowia, no to tak naprawdę nic się nie może udać. Więc mam nadzieję, że w przyszłym roku te zdrowie już całkowicie po prostu ogarnę, bo powiem wam, że jestem zadowolona z tego, że udało mi się po prostu te moje żywienie ogarnąć. Okazało się w ogóle, że nawet udało mi się znaleźć zamiennik twarogu takiego typowego, tego mlecznego w kostce.
Jest zamiennik właśnie, no taki trochę oszukany, ale przypomina bardzo twaróg i jak uda mi się go zdobyć, bo już wiem, gdzie jest. Jak uda mi się go zdobyć, to się wam wtedy pochwalę, powiem co i jak. Możecie się pochwalić w komentarzu, jakie wy macie postanowienia noworoczne, bo Radek na przykład chce schudnąć i mam nadzieję, że mu to wyjdzie. Bo już nawet sama babcia mówiła, że troszeczkę mu się przytyło, a jak już babcia zauważyła, co go widzi rzadko, to znaczy, że tak jest. Zresztą waga nie kłamie. Ja powiem wam, przytyłam 2 kilo, także się cieszę. Nowy rok życzymy. Co życzymy?
Żeby był lepszy dla nas wszystkich.
No właśnie.
Nie kopał nas po dupach tak bardzo jak ten. Żeby w tym roku
Byli zdrowi, szczęśliwi,
bogaci.
zdrowo się odżywiali, schudli wreszcie, te pierogi wszystkie spalili ze świąt.
Żebyśmy cambio dolor.
Żebyśmy cambio dolor przeżywali, ale ona piękna, Jezus. Naprawdę, zakonserwowała się konkretnie.
No, to w słoiku mieszka.
Ale wracając do życzeń, na ten rok 2020 wszystkim życzymy, żeby się nie zmieniali, żeby się kształcili, byli coraz lepsi, no i żeby się kochali.
Da.
To za 10 minut nowy rok. My się żegnamy w tym vlogu sylwestrowym. Pa, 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 całuski. A Radosław powie na koniec, że... A, to się nagadał.